Dzień dobry. Przy okazji ostatniego filmu na temat marynarek w stylu florenckim zapowiedziałem Wam, że zrobię film na temat najnowszej kolekcji marynarek Partigiani na nadchodzącą jesień i zimę. Ten film właśnie będzie o tym opowiadał, o naszych nowych marynarkach. No bo nie ukrywam, że tkaniny jesienno-zimowe są jednymi z najbardziej ciekawych i jesień-zima jest fajnym sezonem dla fascynatów mody męskiej ze względu na to, że można łączyć płaszcze, marynarki, swetry i wygląda to po prostu o wiele ciekawiej niż na przykład leny czy wełna z otwartym splotem. Zapraszam. W ramach przypomnienia opowiem Wam, czym właściwie są marynarki Partigiani. Jest to nasz własny, autorski projekt. Nasze marynarki są inspirowane marynarkami włoskimi w stylu neapolitańskim, są szyte w Polsce i teraz akurat ta kolekcja jesienna będzie już zaznaczała rocznicę tego projektu. I przy okazji chciałem Wam, czyli naszym klientom, serdecznie podziękować za to, że naprawdę ciepło, gorąco przyjęliście ten projekt i testujecie nasze marynarki. Zanim przejdę do konkretnych detali, jeszcze powiem, że takie najważniejsze rzeczy, jakie się zmieniły względem pierwszej kolekcji, które możecie już pamiętać, bo one były wprowadzone tej wiosny, jest to, że nasze marynarki zaczynały jako faktycznie marynarki bez żadnej konstrukcji, czyli to była tylko nić i tkanina, one były bardziej jak sweter, miękkie. Teraz nadal są oczywiście miękkie, ale zmieniliśmy to, że są faktycznie szyte w technologii half canvas. Zacznijmy zatem od wnętrza marynarek Partigiani, czyli jakości, której nie widać, ale dopiero można poczuć, jak je się użytkuje. Na początek to to, że nasze marynarki Partigiani nie są szyte na pełnej podszewce, tylko na ćwierć podszewce. Mamy po prostu tutaj wiskozowe płaty, które są tylko i wyłącznie na łopatkach i one służą temu, żeby ta marynarka była lżejsza, bardziej przewiewna, bo wtedy ta tkanina, jak nie ma pełnej podszewki na plecach, to bardzo dobrze przepuszcza powietrze, ale też musi być ona faktycznie tutaj na wysokości ramion, naszym zdaniem, po to, żeby marynarka była bardziej wygodna. Jest ją łatwiej zarzucić na kark, tkanina sama jakby była, to by po prostu mogła haczyć o sweter albo o koszulę i to też czasami jest po prostu niewygodne, jeśli tą marynarkę musimy długo układać, żebyśmy się w niej czuli komfortowo. Tak samo mamy oczywiście wiskozową rękawówkę, też nie muszę tego tłumaczyć, to pozwala, żeby ręka łatwo wślizgiwała się w rękaw i też potem, żeby faktycznie nie było żadnego niepotrzebnego oporu na łokciach, jak normalnie ruszamy się w ciągu dnia w tej marynarce. Kilka słów o samej konstrukcji, czyli tej bardzo ważnej rzeczy. Teraz marynarki Partigiani są szyte w technologii half canvas, czyli mamy wkład płócienny idący od linii ramion aż do punktu tutaj zapięcia. Jest to jedna warstwa płótna, bardzo lekkiego, naturalnego. Teraz, jak już mamy opowiedziane o tym, co jest w środku, przejdźmy do samej sylwetki marynarki i o tych wszystkich ciekawych detalach i aspektach, które wpływają na to, że ona jest po prostu wygodna. Nasze marynarki są slim, natomiast nie przesadnie, jest trochę więcej miejsca w klatce, ramiona są troszeczkę bardziej wydłużone, same ramiona są miękkie, tak jak wspomniałem, jest w nich tylko te płótno, żeby wygładzić te linie, ale takie ramię jakby praktycznie jest bardzo miękkie, tak jakby to była sama koszula.
Dalej schodząc, mamy nisko osadzony środkowy guzik, który bardzo ładnie po prostu modeluje sylwetkę, bo przez to, że jest on nisko, to linia klapy wydaje się być dłuższa i to lepiej buduje tą sylwetkę V, tak? Jest bardziej to korzystne dla męskiej sylwetki. Dalej klapa jest typowo neapolitańska, czyli szeroka. Kozerka jest, bym powiedział, gdzieś po środku, nie jest za wysoko, nie jest ani za nisko, jest taka ponadczasowa. Tutaj ładnie to słowo faktycznie pasuje. Samo zapięcie jest bardzo włoskie, czyli na 2,5 guzika. Zapinamy się na sam środek, a tutaj mamy po prostu taki ładny detal, który cieszy nasze oko w postaci zaprasowanej dziurki i guzika pod tymi klapami. Brustasza to bardzo włoski detal, czyli tak zwana barchetta, jest uszyta po łuku, jest trochę szersza, bardzo ładnie mieści nawet większe poszetki. Oczywiście mamy tutaj stebnowanie ozdobne wzdłuż klap, kieszeni. Same kieszenie tutaj też są nakładane bardziej sportowe, duże, idące ładnie po łuku. Tu jest trochę niżej, tylna krawędź jest wyższa. Sama długość marynarek też jest trochę bardziej klasyczna, nie jest przesadzona jakby w ani jedną stronę. Nie są bardzo krótkie, modowe, ani nie są bardzo długie, angielskie, klasyczne. Gdzieś tak po środku, żeby były trochę sportowe i żeby pasowały gdzieś do tego średniego wzrostu mężczyzn w Polsce. Dalej, o czym warto jeszcze wspomnieć, to o tym, że nasze marynarki Partigiani mają wysokie pachy, ale komfortowe. Jest to taki element, który można znaleźć w marynarkach włoskich high-endowych albo na przykład w bespoke'owych, czyli ta pacha wysoka bardzo korzystnie wpływa na mobilność, jak podnosimy rękę, żeby rozmawiać przez telefon, żeby po coś sięgnąć, nie wiem, podrapać się po głowie, to ta cała marynarka nie ciągnie się za nami, tylko mamy faktycznie fajną swobodę ruchów, tak jak w samej koszuli. I tutaj taka korona naszych marynarek Partigiani to kołnierz. Detal, który bardzo często wiele marek niestety nie jest w stanie dobrze zrobić. Mianowicie chodzi o to, że kołnierz powinien być wyższy, powinien ładnie przykrywać koszulę, nie całą, tak jak tutaj u mnie można zobaczyć, powinien ładnie tulić tutaj te miejsca koszuli, tak po prostu ściskać trochę tę szyję, żeby nie odstawał, żeby był elegancki i żebyście nie martwili się, że jak zrobicie lekki ruch, to on od razu ucieka i nie wygląda estetycznie. Przypomnę o jednym detalu, który pominąłem. Guziki też mamy bardzo ładne, rogowe, naturalne, delikatnie spolerowane, subtelne. Teraz opowiem Wam o samych tkaninach. Jest ich w tej kolekcji jesiennej po prostu więcej. Mamy ładne kaszmiry, mamy tweedy, czyli idealne tkaniny na jesień i zimę. Pierwszy model, który Wam pokażę i na którym omawiałem te detale, to jest to tkanina vintage, 100% kaszmir, średnia gramatura, jest bardzo przyjemny, lekki. To on będzie chyba lepszą opcją dla osób, które raczej się przegrzewają albo niekoniecznie chcą nosić bardzo grube marynarki, może pracują w biurze, które jest docieplane, albo ogólnie w jakiejś pracy, w której jest ciepło. Faktycznie to może być lepsza opcja. Kolor bardzo ładny, brązowy, taka mleczna czekolada, naprawdę jest ciepły.
Jest we wzór kraty księcia Walii albo Glencheck, jak zwał, tak zwał, z tym, że nie ma tu po prostu tego dodatkowego overchecka i wszystko tutaj składa się z odcieni brązu, jaśniejszych, trochę ciemniejszych. Nawet tutaj ten jeden element kraty jest taki trochę kremowy nawet, więc bardzo ładnie pasuje z tym kremowym golfem. Przez to, że jest to kaszmir, to ona jest naprawdę bardzo przyjemna i miękka w dotyku, bardzo luksusowa. Dalej już trochę tkanina innego kalibru, nadal jest oczywiście bardzo fajna, ale nie jest miękka, jest bardziej szorstka, bo to szkocki tweed, też vintage'owy, bardzo ładny. Jest to wzór tak zwany Gun Club Check, bardzo mocno kojarzony z stylem, można powiedzieć, amerykańskim, śmiało. Ładne kolory, bazą jest taki szary, popielaty odcień. Krata sama Gun Club składa się z pomarańczowego, navy, taki ciemny granat, do tego jaśniejszy kolor niebieski i nawet taka oliwkowa zieleń. Więc bardzo ładne kolory, świetnie się razem komponują i też, jak możecie tutaj zobaczyć, co jest fajnego w takich tweedowych marynarkach, jest to, że fajnie podbija się tę tkaninę takimi nieco bardziej mocnymi dodatkami. Tutaj mamy na przykład poszetkę calabrese, która ma ten niebieski kolor pasujący do tej kraty, ma też trochę pomarańczowego, więc bardzo fajne płótno, na którym można eksponować ciekawe dodatki. Sam tweed nie jest aż tak bardzo ciężki, on jest trochę bardziej taki nowoczesny, tak? Pomimo tego, że to jest vintage'owa szkocka tkanina, to będzie łatwiejsze do noszenia w ciepłych pomieszczeniach. Kolejne dwie tkaniny też są bardzo ekscytujące. Najpierw zwróćcie uwagę na znowu kaszmir, 100%. Tu już jest naprawdę konkretna gramatura, jest to bardzo gruby kaszmir, więc bardzo ciepły i co za tym idzie, znów bardzo luksusowy i przyjemny w dotyku. Sam wzór jest bardzo niesamowity. Oczywiście jest to bardzo klasyczna i prosta jodełka, ale składa się na nią wiele właśnie ciekawych czynników, bo sama baza jest to kolor kremowy trochę, wpadający w taką ochrę, jest tam trochę żółci, a już sam wzór tej jodełki jest grafitowy, ciemnoszary. Natomiast jak zbliżycie i przyjrzycie się tej tkaninie, to zobaczycie, że jest w niej trochę tak zwanych takich jakby kropeczek a la Donegal Tweed, tak? Właśnie te kropeczki są w kolorze żółtym, niebieskim, bordowym, nawet czasami taki zielonkawy kolor można znaleźć. Bardzo ciekawa tkanina. Mamy po prostu luksusowy kaszmir, przyjemny i miękki w dotyku, który trochę udaje Donegal Tweed, więc mamy połączenie dwóch światów. Taką bardziej szkocką albo nawet irlandzką tkaninę, która po prostu jest bardzo nowoczesna i przyjemna w dotyku. Kolejna marynarka to już typowy, bardzo ciężki tweed. Tutaj myślę, że on ma około, no może być nawet 500 gram. Jest to szkocki tweed, też vintage'owy. Bardzo ładny kolor, oliwkowy i na nim mamy dwie nachodzące na siebie, albo nawet trzy kraty w kolorze takim rdzawym, pomarańczowym, ciemniejszej zieleni, jaśniejszej zieleni i błękitu. Bardzo ładne kolory, naprawdę proste w łączeniu z szarymi granatowymi spodniami, z różnymi krawatami i tkanina jest naprawdę niesamowita, jest praktycznie kuloodporna. Jest to idealna marynarka dla Można powiedzieć, takich prawdziwych fanów tweedu. I dwie kolejne tkaniny to są marynarki, które mnie najbardziej się podobają. Znowu zaczniemy od kaszmiru. Tutaj mamy bardzo ładne, stonowane odcienie brązu i szarości. I co podoba mi się w tej marynarce? No poza tym, że oczywiście to jest kaszmir, też vintage'owy, bardzo przyjemny, miękki, bardzo podobny gramaturą do tej pierwszej marynarki brązowej, którą Wam pokazywałem. A co właśnie sprawia, że ona mi się podoba, jest jednym z moich faworytów, to to, że po prostu jak niektóre kolory łączy się razem, to one faktycznie w odbiorze zmieniają swój kolor, tak? Mamy tutaj brąz, różne odcienie brązu i to jest tak naprawdę grafitowy. Natomiast jak patrzymy na tą marynarkę z odległości, to ten grafit przez te brązy wydaje się być kolorem trochę bardziej niebieskim. To jest w niej bardzo faktycznie ciekawe. Ładna krata, ładne odcienie, proste w łączeniu, no i bardzo przyjemna tkanina. To jest moja ulubiona marynarka z tej kolekcji i tu akurat jestem mocno zdziwiony, bo ona została doszyta jako ostatnia i jest to tkanina całoroczna akurat, 100% wełna, ma lekko otwarty splot. I co jest w niej takiego urzekającego? Po pierwsze, ona faktycznie jest vintage'ową tkaniną, tak jak inne, ale ma bardzo vintage'owy charakter. Ona wygląda po prostu jak coś, co byście znaleźli u jakiegoś lokalnego krawca we Włoszech i on by to wykopał z jakiejś odziedziczonej po ojcu skrzyni. I tak, sam odcień jest brązowy, sam jakby tło. Jest to też jodełka bardzo drobna i ona jest natomiast ta jodełka bardziej widoczna ze względu na to, że faktycznie ona jest jakby teksturą, a nie wzorem. I na to mamy kratę, można powiedzieć, taką widow pane składającą się też z różnych nici, z takiej ochry i z niebieskiego i też tutaj taki lekko kremowy. Naprawdę bardzo ładna tkanina, no i przez to, że jest całoroczna i troszeczkę grubsza, tak jak to vintage'owe tkaniny, dobrze będzie wyglądała oczywiście jesienią, zimą z flanelami, z jeansem, ale wczesną wiosną, wczesnym latem też świetnie się sprawdzi. Kolory są bardzo uniwersalne. I pora na ostatnią marynarkę naszej kolekcji jesień-zima. Jest to marynarka całoroczna, podobnie jak ta poprzednia, którą Wam pokazywałem, vintage'owa, brązowa. Natomiast tutaj mamy tkaninę light od Loro Piany. Bardzo ładna wełna, 100% wełna, otwarty splot. Jest to splot podobny do jakby splotu hopsack, natomiast jest troszeczkę inny, jest troszeczkę bardziej gładki, formalny, bardzo ładna marynarka do zestawów koordynowanych, ale też jako taki po prostu codzienny blazer. Ładny, ciemnogranatowy, elegancki kolor. Jest naprawdę bardzo lekka. Ładnie na tej tkaninie widać stebnowanie i wszystkie detale, które stanowią naszą marynarkę Partigiani. I na samo zakończenie dodam jeszcze, że poza tymi marynarkami, które widzieliście Partigiani, pojawią się jeszcze płaszcze typu ulster, które mieliśmy rok temu z granatowej wełny, długie, bardzo ładne i totalna nowość, czyli safari. Kurtki safari, też Partigiani, uszyte we Włoszech, tak samo jak i nasze Płaszcze już do nas jadą. Bardzo ładna kaszmirowa tkanina w ładnym odcieniu zieleni. Ponadto jeszcze czekamy na tweedowe i kaszmirowe kamizelki. No i mamy jeszcze kilka ciekawych vintage'owych tkanin. Być może pojawią się jeszcze nowe spodnie flanelowe albo przynajmniej jeden model marynarki. A ja na zakończenie też mam do Was taką prośbę, żebyście w komentarzach może napisali, która marynarka z najnowszej kolekcji podoba Wam się najbardziej i którą byście widzieli w swojej szafie i na jaki sposób byście ją nosili. Do następnego filmu. Cześć!